Pamiętam, jak przyszedłem do pierwszej klasy szkoły średniej. Byłem wtedy dosyć sporym przegrywem. I pamiętam, jak zobaczyłem jedną z dziewczyn z równoległych klas, nazwijmy ją Ania, i od razu załapałem na niej crusha. Wtedy nie powodziło mi się zbytnio z dziewczynami i byłem dosyć samotny. A więc od razu załapałem na niej takiego totalnego, obsesywnego crusha. Oczywiście nie byłem jakimś jebanym creepem, okej, ale po prostu cały czas o niej myślałem i tylko liczyłem na to, że ją spotkam na korytarzu, no nie. Pamiętam nawet, jak raz załapałem z nią dłuższy kontakt wzrokowy na korytarzu i się tym niesamowicie podjarałem, bo przecież youtuberzy mi mówili, że jeśli dziewczyna utrzymuje kontakt wzrokowy z tobą, to znaczy, że się jej podoba. Że taki. Ja zamiast do niej podbić wtedy, po prostu przeszedłem obok, bo speniałem. I tak to dalej trwało przez kilka miesięcy. Ja cały czas o niej myślałem, ona praktycznie w ogóle nie wiedziała o moim istnieniu. Aż w końcu dowiedziałem się, że znalazła sobie chłopaka. O kurwa, gościu, ten niewyobrażalny ból, jaki ja wtedy odczułem. <laughs> O Boże. I właśnie wtedy uświadomiłem sobie ten fundamentalny błąd, jaki popełniłem wtedy. Ja zamiast podejść do niej i wyraźnie dać jej znak, że hej, podobasz mi się, może gdzieś byśmy wyszli czy coś, ja nie powiedziałem nic. A ten ziomek, z którym z nią wszedł w relację, nie był taką pizdą jak ja wtedy i od razu pokazał jej swoje szczere intencje. I najprawdopodobniej jesteś w stanie w pewien sposób utożsamić się z moją historią. Najprawdopodobniej też była jakaś dziewczyna w twoim życiu, do której chciałeś podejść i zagadać, ale po prostu zbytnio się bałeś i tego nie zrobiłeś. Widzisz, musisz sobie uświadomić teraz jedną naprawdę ważną rzecz. W języku angielskim istnieje takie przysłowie. If you don't ask, you don't get. Co oznacza, że jeśli o coś nie prosisz, to nie dziw się, że tego nie dostałeś. Musisz sobie uświadomić, że te wszystkie rzeczy, których ty pragniesz, nie przyjdą same do ciebie. To ty musisz wyjść ze swojej strefy komfortu i iść i samemu je zdobyć. Dlatego od dziś chcę, abyś przestał bać się odrzucenia. Bo to jest właśnie ten strach, z którym zmaga się wielu chłopaków. I to jest ten strach, który powstrzymuje 99% chłopaków od osiągnięcia swojego prawdziwego potencjału. Musisz sobie uświadomić, że odrzucenie to naturalna część życia. Jeśli chcesz osiągnąć jakiś większy sukces w swoim życiu, czy to z kobietami, czy to finansowo, to spotkasz się z ogromną ilością odrzucenia. Dlatego od dziś przestań patrzeć na odrzucenie jako coś złego i zacznij się nim ekscytować. Zacznij na to patrzeć z tej perspektywy, że im więcej razy zostaniesz odrzucony, tym bliżej jesteś osiągnięcia swojego celu. Pamiętaj również o tym, że lepiej jest żałować, że coś się zrobiło i ci nie wyszło, niż czegoś nie zrobić i żałować, że teraz nigdy już się nie dowiesz, jak to wszystko mogło się potoczyć tak naprawdę. Bo tak naprawdę skąd masz wiedzieć, czy ci się uda, czy nie? Prawda jest taka, że nigdy się nie dowiesz, dopóki nie spróbujesz. Bardzo dużo ludzi właśnie ma ten mindset, że nawet nie próbują czegoś, bo mówią od razu sobie, że a, mi to się na pewno nie uda. Dlatego nie bądź jak oni. A co gdybyś zaczął pytać samego siebie, A co jeśli mi się uda? A co jeśli pójdzie nawet lepiej, niż się spodziewałem? A co jeśli pójdzie łatwiej, niż myślałem? Zacznij mieć ten pozytywny mindset, a z czasem zauważysz, że twoje życie staje się coraz lepsze i coraz lepsze. Bo dzięki tej pozytywnej energii zaczniesz przyciągać do siebie więcej pozytywnych rzeczy oraz pozytywnych ludzi do swojego życia. I chcę, żebyś wiedział, że ja dalej osobiście na przykład zmagam się z tym problemem. Dalej zmagam się z tym strachem odrzucenia. Dalej naprawdę jakby czuję go w sobie, naprawdę mocno. Ale nauczyłem się wychodzić właśnie z tej swojej strefy komfortu i pomimo tego, że odczuwam dalej ten strach, to i tak idę i robię to, co chcę zrobić. I tak proszę o to, co chcę dostać, no nie? Więc chcę, żebyś wiedział, że najprawdopodobniej nie pozbędziesz się nigdy do końca tego strachu. Ja dalej osobiście go czuję, ale po prostu nauczyłem się sobie z nim radzić. Nauczyłem sobie się po prostu z nim żyć. I pomimo tego, że odczułam ten strach w środku siebie, to i tak wychodzę z tej swojej strefy komfortu i i tak robię to, co chcę zrobić. Bo wiem, że po drugiej stronie tego strachu jest to coś, o czym zawsze pragnąłem. A więc jestem gotów zaryzykować i przejść przez ten strach, co jest naprawdę kurwa niekomfortowe, żeby faktycznie dostać to, co chcę i żeby osiągnąć to, co chcę osiągnąć. I to tyle. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał. Jeśli tak, zostaw suba, łapkę, napisz jakiś fajny komentarz. A w opisie zostawiam Ci link jak zwykle do mojego Instagrama, więc jeżeli chciałbyś zobaczyć, co robię na co dzień, to serdecznie Cię tam zapraszam. Oraz do naszego Discorda, gdzie znajduje się wiele więcej chłopaków takich jak Ty, więc jeżeli chciałbyś się poznać, to również serdecznie Cię tam zapraszam. I to tyle. I pamiętaj, szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro. Całuska Ci tam. <laughs> Mua.